Zadanie 42 to już zadanie z trygonometrii. Dany jest trójkąt prostokątny o kątach ostrych alfa i beta, w którym sinus alfa to jest pierwiastek z 6 na 3. I mamy podać, ile będzie wtedy równy, no i mamy jakieś różne tutaj opcje. Czyli sobie rysujemy ten trójkąt prostokątny w takim wypadku najlepiej, zaznaczamy sobie kąty alfa, beta. No i zaznaczamy sobie, bo wiemy, że sinus alfa jest pierwiastek z 6 na 3 i to jest bardzo ważne, że jak zaznaczamy jakąś funkcję trygonometryczną, to wpisujemy z x-ami te wartości, bo wszystkie funkcje trygonometryczne to jest stosunek. To nie znaczy, że jak sinus alfa jest równy pierwiastek z 6 na 3, to ta przyprostokątna naprzeciwko kąta alfa ma długość pierwiastek z 6, a przeciwprostokątna 3 niekoniecznie, bo mogą mieć na przykład podwójnie dłuższe tą przyprostokątną i przeciwprostokątną i też ten stosunek będzie wtedy zachowany. Więc wpisujemy po prostu no sinus, czyli to będzie ta przyprostokątna do tej przeciwprostokątnej, wpisujemy te wielkości tylko że z x-ami, tak? Czyli pierwiastek z 6x, a tutaj będzie 3x. Potem tą drugą przyprostokątną sobie wyciągamy z Pitagorasa, bo to będzie 9 minus 6, to będzie 3 pod pierwiastkiem. No i potem patrzymy, która z odpowiedzi tu pasuje. No to tak, cosinus alfa ile byłby równy? No to cosinus alfa to by było to do tego, czyli pierwiastek z 3 na 3, no nie jest to dobra odpowiedź. Potem cosinus beta to by było pierwiastek z 6 na 3. No i to nam pasuje, czyli tu będzie odpowiedź B.